Żeby było za dużo cukru w cukrze. Jakbyśmy jeszcze z, jakbyśmy jeszcze z tym banerem z wiatrakiem świnoujskim przyjechali, to już... <laughs> Nie, rzeczywiście mamy i bardzo często, zresztą to jest jeden chyba z najbardziej, e, najczęściej używanych przez nas ten.
Zaczniemy od podpisania umowy chyba.
Tak jest.
Myślę tak, było takie uzgodnienie, że najpierw zaczniemy od tej ważnej części, czyli podpisania umowy.
Tak, pani prezes? Na dach, jeżeli pani marszałek pozwoli.
No to, bo ta umowa to jest ile milionów?
Ta umowa to jest e, pięć milionów, chyba całość wartość projektu.
Dużo, dużo. Całe, pięć i pół, tak.
E, coś koło czterech chyba dofinansowania. Ale wie, ale wie pan prezes. Nie, bo tam jest czterdzieści procent, bo tam jest...
czterdzieści procent wartości.
Byłoby hojnie. Szanowni Państwo, najpierw podpiszemy, a później parę słów powiemy o tym, co podpisaliśmy może. W takim razie taką odwrotną, odwrotną nieco konwencję. Na aneksy szybko podpiszę. Panie prezydencie,
Dobrze.
o tą właśnie, zgodnie z statutem lidera.
No, dziękujemy.
Muszę się wcisnąć.
Dobrze, to ja wezmę.
I ta pieczęć.
Czątki, słuchajcie, mocy urzędowej nabrało. Pozwolę sobie, oj, przepraszam, pozwolę sobie od razu już przekazać. Pozwolę sobie również marynarkę. Przekazuję te umowy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Gratuluję. E, gratuluję, chociaż to tak naprawdę początek, chociaż który już się rozpoczął. E, Panie Marszałku również, bo to my tutaj dwuosobowo.
Prezydencie, gratuluję.
Cóż, może usiądziemy i kilka zdań powiemy o tej, o tej inwestycji. Pan, pan prezydent tak bardziej w szczegółach. Ja natomiast powiem o tym, że to, że to rzeczywiście e, e, temat, który, który e, no, trochę już taki temat z brodą, bo, e, bo pierwotnie ten projekt, jak pamiętacie Państwo, e, uczestniczył w takiej rywalizacji wśród innych projektów w zakresie, e, w zakresie turystyki. Niestety e, wówczas nie dostał dofinansowania z racji tego, że, e, że ta punktacja była zbyt niska, ale ponieważ e, cały czas w, w regionalnym programie operacyjnym mamy do czynienia z takim obrotem pieniądza, bo część projektów ma oszczędności, część nie jest ostatecznie realizowana. W związku z tym postanowiliśmy wrócić do tego tematu, wyczuwając to, jak, jak ważna potrzeba lokalna istnieje dla realizacji tego zadania. I nie ukrywam też z tego powodu, bo rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem, że mamy świadomość, że tych pieniędzy w takim obszarze kultury, turystyki, a więc dokładnie takim, do którego odnosi się ten projekt, w przyszłej perspektywie będzie, będzie stosunkowo mało. Dlatego stwierdziliśmy, że nie warto czekać na przyszłą perspektywę, tylko warto się złapać za bary jeszcze w tej perspektywie za to zadanie i dzięki takim szybkim decyzjom ubiegłorocznym e, dzisiaj finalizujemy tak naprawdę zakończenie montażu finansowego, ale Rozmawiałem przedwczoraj z panem prezydentem i mówił, że już prace trwają, wykonawca wybrany i to mnie bardzo cieszy, bo to, bo to znak, że zbyt długo na, tą, na finalizację tej inwestycji nie będziemy czekali. Ja chciałem bardzo podziękować panu prezydentowi za owocną współpracę w tym projekcie, ale i w kilku innych, które, które w międzyczasie udało nam się z sukcesem, mam nadzieję, sfinalizować. Dzięki temu Świnoujście staje się coraz bardziej atrakcyjną przestrzenią w województwie zachodniopomorskim i ja mam głębokie przekonanie, że jest jedną z najatrakcyjniejszych przestrzeni w całej Polsce. E, więc cóż, rozmawialiśmy o tym, że, e, że chwalimy się Świnoujściem na, w czasie promocji Pomorza Zachodniego i ten świnoujski wiatrak jest jednym z symboli naszych kampanii medialnych Pomorza Zachodniego. Mam nadzieję, że tak będzie i w przyszłości i ten amfiteatr również jednym z takich, jedną, jedną z takich wizytówek Pomorza Zachodniego będzie, czego życzę mieszkańcom Świnoujścia, ale również sobie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przede wszystkim chciałem podziękować panu marszałkowi, zarządowi województwa zachodniopomorskiego, że dostrzegł problem, z którym borykamy się już od lat. Ja sięgam pamięcią wstecz, to dwanaście lat wstecz, że, że, do, że wreszcie kończymy temat, który od dwunastu lat no, zaprząta nam uwagę, jako że amfiteatr no, wybudowany został wiele, wiele lat temu. Ja pamiętam taki koncert Famy, gdzie jeden z wieloletnich uczestników no, powiedział takie miłe słowa, że te, te ławki to pamięta sprzed tam trzydziestu lat. No myśmy zaraz szybko e, zrobili nową widownię. W następnym roku było, było zupełnie inaczej. Ciągle brakowało nam zadaszenia. Wiele imprez zostało położonych przez to, że spadł deszcz i publiczność sobie po prostu wyszła. Tak było na finałowym koncercie Famy dwa lata temu i takie zagrożenie istniało zawsze. Dzisiaj mogę powiedzieć, że rok dwa tysiące czternasty to jest rok, kiedy w naszym amfiteatrze będą mogły się odbywać imprezy niezależnie od, od pogody. Jak powiedziałem, dwanaście lat temu podjęliśmy ten temat i, i dwanaście lat temu niewiele brakowało, byśmy dostali kwotę dziewięć milionów złotych, bo taką żeśmy wtedy aplikowali. Niestety przegraliśmy z katedrą Świętego Jakuba, dobrze mówię, w Szczecinie i poszły, po, poszły te pieniądze na ten, ten, tą, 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 tą wieżę, która no, nowo, pokryta została nową blachą miedzianą i dobrze, bo, bo służy dzisiaj. A my czekaliśmy, ale warto czekać, jak widzicie Państwo, bo ten finał już, już blisko. Tak jak Pan Marszałek był uprzejmy zauważyć, wykonawca jest na placu budowy, został wyłoniony, podpisaliśmy umowę. Termin zakończenia tej inwestycji to jest czerwiec, koń, końcu, połowa czerwca, ale mówimy koniec czerwca.
Z ostrożności, zakładając, że może coś mu się tam nie udać, założyliśmy, że takie uroczyste otwarcie całego amfiteatru, bo już jak Państwo wiecie, widownia, scena z zapleczem i trzeci etap to jest dach. My przewidujemy takie zakończenie uroczystym koncertem, około piętnastego lipca miałoby to miejsce. W trakcie tego koncertu chcielibyśmy nadać imię dla amfiteatru, bo amfiteatr dzisiaj jest sierotą, nie ma, nie ma imienia.
To już wiemy.
Z dyskusji, którą prowadziliśmy w gronie osób, z którymi współpracuję, wyłoniła się propozycja, myślę bardzo ciekawa, aby amfiteatr nosił imię Marka Grechuty. Marek Grechuta to osoba, która jako student tutaj koncertował na Famie. Marek Grechuta jako już znany artysta występował w amfiteatrze i na Famie również. Prowadzone są rozmowy z jego żoną, z fundacją, która, która prowadzi jego sprawy. Są pozytywne opinie na ten temat i myślę, że Rada Miasta zaakceptuje tą propozycję i uda nam się, i uda nam się piętnastego uroczysty koncert, gdzie brylować na scenie będą artyści śpiewający twórczość, prezentujący twórczość Marka Grechuty. I to byłby taki finał, na, na który już pa-, panów marszałków uprzejmie zapraszam.
Ja z tym głosem, z tym głosem się nie da, ale to nie jest głos
Zamówili.
To jest kamień, to jest kamień.
pośledzikowy i wracałem wczoraj z panią, panią prezydent z, z Warszawy, także potwierdzi, że spędzaliśmy go wspólnie w samolocie.
A, a co, bar był otwarty?
E, e, tak, ale szanowni państwo, e, żeby podpisać taki dokument jak dzisiaj, e, pozwoliłem sobie oczywiście pojechać na plac budowy. Byłem w amfiteatrze, sprawdziłem naocznie, rzeczywiście e, filary stoją, czyli już ten zaczyn e, budowlany jest i wierzę, że ta inwestycja zgodnie z harmonogramem dzisiaj podpisanym będzie zrealizowana właśnie w czerwcu dwa tysiące czternastego roku. Ale chciałbym jeszcze jedną rzecz nadmienić, myślę, że niezwykle istotną. Pamiętam ten zarząd, na którym toczyła się dyskusja na temat pieniędzy, na temat wprowadzenia właśnie tego projektu. Ja muszę serdecznie podkreślić i powiedzieć tu y, pana marszałka Olgierda, Olgierda Geblewicza e, zdecydowanie co do prowadzenia tej inwestycji, co do właśnie e, zadaszenia amfiteatru i zwrócenia uwagi, że Świnoujście jako kurort, jako perełka, która na Pomorzu Zachodnim ma błyszczeć i będzie dzięki temu, między innymi między tej, dzięki tej, tej inwestycji błyszczała. Wiem, jaka była determinacja i zarząd absolutnie przychylił się i ja dziękuję.
Ja tutaj w skórę dostałem kiedyś za ten amfiteatr, więc dlatego też pamiętałem tak dobrze. Wiecie, <laughs> szanowni państwo, to czasami może się i przydaje. Natomiast nie, natomiast, natomiast prawda, prawda jest taka, e, prawda jest taka, e, dziękuję panie marszałku, tak, ja tak się trochę zarumieniłem, ale, e, <laughs> ale prawda jest taka, że rzeczywiście Rzeczywiście pamiętamy kilka takich koncertów, które mogły wyjść znacznie lepiej, gdyby nie to, że, że brakowało tego zadaszenia i ten słynny koncert Heleny Wondraczkowej i kilka innych i co za tym idzie.
Ale tak było.
A tak jak powiedziałem, mia-, ma, ma, mieliśmy taką perspektywę, że być może w przyszłej perspek-, w przyszłej perspektywie finansowej nie będzie można finansować takich zadań. Dzisiaj ta perspektywa się trochę na szczęście oddala i liczę na to, że, że jednak trochę takich zadań, które uatrakcyjniają e, turystycznie, e, kulturalnie nasze, e, nasze miasta, będzie udało, e, będzie, uda nam się przemycić. Ale wtedy takie ryzyko było bardzo duże i dlatego jak tylko pojawiły się oszczędności, to mówię, szanowni państwo, inwestujmy w turystykę, bo to nam się naprawdę wszystkim zwróci. To się zwróci mieszkańcom Świnoujścia, miastu Świnoujście, ale to się zwróci e, mieszkańcom całego Pomorza Zachodniego i e, stąd była taka moja determinacja w tym projekcie, bo mam nadzieję, że dzięki temu e, mamy świadomość tego, w jakim e, miejscu, miejscu żyjemy i że pogoda u nas nad, nad przepięknym Bałtykiem jednak potrafi być kapryśna i musimy zapewniać atrakcje wszelkiego rodzaju e, ludziom, którzy tu przyjeżdżają i którzy e, mają świadomość, że, że czasami e, pogoda może nie sprzyjać, a więc poszukują innego rodzaju atrakcji. Mam nadzieję, że w tym zadaszonym już amfiteatrze tego typu atrakcji na pewno, na pewno znajdą, a myślę, że idea, o której się przed chwilą dowiedziałem, nazwania tego amfiteatru imieniem Marka Grechuty, jest, jest naprawdę zacna, w szczególności w miejscu takim, które zawsze tą, tą piosenką studencką, taką poezją śpiewaną żyło i tętniło i to takie dobre podkreślenie tego miejsca. Także gratuluję pomysłu i już z niecierpliwością czekam na tego piętnastego lipca, gdzie usłyszymy, mam nadzieję, wielu wykonawców śpiewających, śpiewających Marka Grechuty.
Proszę Państwa, pamiętacie, na ostatniej Karuzeli Kultury był spektakl teatralny prezentowany w amfiteatrze i, i, i rozmawialiśmy z aktorami, którzy tam prezentowali tę sztukę i byli zaskoczeni, że bo pierwszy raz grali to, to, w teatrze, gdzie była widownia trzy tysiące ponad widzów. Okazuje się, w naszym amfiteatrze można prezentować również sztuki teatralne, nie tylko jakieś zespoły, które by tam występowały. I jest szansa, jeżeli będzie zadaszenie, że można w sezonie ściągać również ta grupy teatralne i prezentować rozrywko, rozrywkę pewnie, nie poważne sztuki przy pełnej publiczności. To zarabiać będzie Miejski Dom Kultury. Dyrektor zawsze mówi, że ma mało kasy.
Ale słuchajcie, to jest za...
No.
Tak, pan dyrektor taki przygniotny.
Dotacje odepniemy.
No nie, pan dyrektor jest zawsze optymistą. Ja przynajmniej od tej strony pana dyrektora znam, więc, więc nie zauważyłem, żeby jakoś narzekał specjalnie.
On, on w sejmiku się zmienia, wie pan.
Aha!
Chcieliśmy, to jest instalacja, która zasila ten budynek, w związku z tym, żeby...
Aha. Czyli zrobiliście takie centrum Pompidou tutaj, bo wciągaliście wszystkie rury, żeby pokazać, jak to wygląda.
Tak, tak, tak. Chcieliśmy pokazać, jak to wygląda.
Okej.
Myślę, że nam się udało.
Bardzo fajnie.
Wzbudza to zainteresowanie, ponieważ nie każdy wie, że tak wygląda instalacja węzła cieplnego, poprzez który dostarczamy ciepło do budynku.
To nie moje.
Ja, pra-, ja, ja prawdę powiedziawszy, no nie, nie jestem zapoznany z ciepła systemowego. Instalację w swoim domu mam tak pokrętną, że wygląda to całkiem podobnie, więc zaskoczony nie jestem. Wszyscy się zastanawiają, Boże, mówią, ty masz tutaj parostatek w tym, <laughs> w tym domu, a tutaj to tak właśnie podobnie, podobnie wygląda. No rzeczywiście, e, no tak, myślałem, że, że, że węzły cieplne jednak są trochę prostsze.
Robi wrażenie.
Jeszcze, jeszcze niedawno, wie pan.
Tak, do końca. Okej, brawo. Teraz można, szanowni Państwo, można odetchnąć. Można odetchnąć świeżym powietrzem.
Spotykamy się dzisiaj na zakończeniu inwestycji, którą przeprowadziło Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w oparciu o środki, które otrzymaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Inwestycja polegała na wybudowaniu dwóch instalacji odpylania na kotle numer siedem i kotle numer osiem. Instalacja, koszt wybudowania tej instalacji to jest ponad milion trzysta tysięcy. Dofinansowanie z programu ym, ochrony środowiska to jest kwota sześćset trzydzieści tysięcy złotych uzyskana z Urzędu Marszałkowskiego i dzięki temu, i to trzeba podkreślić, została zrealizowana ta inwestycja. Jest to zastrzyk gotówki, który pozwolił nam w sposób optymalny wykorzystać nakłady, które żeśmy ponieśli i myślę, że to przyniesie efekt przede wszystkim, bo cały czas mówimy, że to jest kurort, czyli przede wszystkim dla miasta Świnoujścia zmniejszymy poziom emisji pyłu z czterystu miligramów na metr sześcienny do stu miligramów na metr sześcienny. Jest to oczywiście poziom wymagany przez rozporządzenie Ministra Środowiska z roku dwa tysiące jedenastego i oczywiście na podstawie dyrektywy Parlamentu Europejskiego z roku dwa tysiące dziesiątego, czyli Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej będzie firmą spełniające standardy emisyjne wymagane odpowiednimi przepisami. Chciałabym jeszcze raz podziękować wszystkim Państwu, którzy przyjechaliście tutaj, zaszczyciliście nas naszą y, obecnością. Dziękuję serdecznie.
Przed chwilą podpisaliśmy umowę na, na dofinansowanie amfiteatru w Świnoujściu. E, teraz tak naprawdę moment taki naj-, zawsze najprzyjemniejszy finalizacji inwestycji kompletnie odmiennej, ale nie wiem, czy Państwo wyczuwacie, że to są tak naprawdę, e, e, inwestycje tak, tak zwane komplementarne. Znaczy one wbrew pozorom osiągają ten sam cel. To znaczy uatrakcyjniają Świnoujście, zarówno jako miejsce do życia, jak i jako miejsce wypoczynku, bo, e, wszyscy, którzy tutaj mieszkają, ale i wszyscy ci, którzy przyjeżdżają, E, poza tym, że liczą na dobry wypoczynek, to chcą przede wszystkim w pełni oddychać w pełni czystym powietrzem. Dzięki tej inwestycji mogą oddychać pełniej i z tego powodu bardzo się, bardzo się cieszę, że w tak różnych miejscach poprawia się jakość życia i jakość wypoczynku w Świnoujściu i ten kierunek na pewno dalej będziemy, będziemy wspierać. Awaryjnie ta instalacja, przy której stoimy, działała. Dziękuję bardzo.
Inwestycję tą zrealizowała spółka P E C ze stuprocentowym udziałem miasta. To jest nasza miejska świnoujska spółka i gdyby ktoś był zainteresowany, to nie zamierzamy się pozbywać udziału w tej spółce. Brylanty y, powinny pozostać y, przy y, świnoujskim samorządzie w, w gestii mieszkańców naszego miasta. Jak Państwo wiecie, zlokalizowany w centrum miasta i wszystkie działania, które są prowadzone, to nie tylko zmierzają, żeby ciepło produkowane tu było jak najtańsze, bo taka jest rzeczywistość, ale również, żeby emisja zanieczyszczeń, które w każdym tego typu zakładzie ma miejsce, była na najniższym poziomie. I to, co dzisiaj e, ma miejsce, do tego zmierza. Myślę, że mieszkańcy Świnoujścia, a szczególnie okoliczni mieszkańcy, którzy tu w pobliżu mieszkają, będą z tego zadowoleni. Dzisiaj ten zakład w minimalnym stopniu szkodzi i w związku z tym będzie nam się żyło na pewno lepiej.
Szanowni Państwo, ja tak zażartowałem, że chociaż to jest przedsiębiorstwo energetyki cieplnej, to jednak jest trochę zimno, więc ja proponuję już e, dłużej e, zakończyć pomału naszą uroczystość. E, I cóż, ja dziękuję za kolejną możliwość wizyty w Świnoujściu. Oby się rozwijało. E, sobie, Państwu tego bardzo mocno życzę. Dziękuję bardzo.